Tematem dzisiejszego materiału jest karta Naniego, która była dostępna poprzez S B C. Przedstawię jego mocne i słabe strony oraz ogólną opinię na jego temat. Od razu powiem, że ta karta zaskoczyła mnie, ale czy pozytywnie, czy negatywnie, no to o tym dowiecie się w dalszej części tego materiału. Może zacznijmy od takiego ogólnego zarysu postaci, że tak powiem, S B C o Naniego od zera kosztuje poniżej dwustu tysięcy. Dostajemy kartę dziewięćdziesiąt overalla, pięć na pięć gwiazdki, do tego Trickster Plus, Playstyle i poza tym to ma jeszcze tutaj piłkarski dryg, technika, strzelec finezyjny, specjalista od podcinek oraz zagranie z fałsza. Jeśli chodzi o pozycje, na jakich możemy nim grać, no to L P, lewe skrzydło oraz napastnik, role plus plus, na napadzie ma tylko fałszywą dziewiątkę, jeden plusik. Na lewym skrzydle ma skrzydłowy plus, tak samo na lewej pomocy, no jeszcze na lewej pomocy ma szeroko ustawiony rozgrywający plus. Jak widzicie, rozegrałem nim osiemnaście spotkań, mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że to jest tylko Division Rivals, druga liga oraz kwalifikacje do Mistrzostw F U T, w którym grając nim wbiłem cztery zwycięstwa. osiemnaście spotkań, trzydzieści cztery gole, pięć asyst, grałem nim głównie w zasadzie cały czas tylko na pozycję napastnika, właśnie korzystając z tej roli fałszywa dziewiątka plus. I skoro to wszystko już wiecie, to myślę, że mogę przejść do podsumowania jego słabych i dobrych stron. Może zacznijmy od tych słabych, no bo mówiąc szczerze, jest ich o wiele mniej, zresztą to mogliście się domyśleć po wstępie i też po tym, jak widzicie jego statystyki, bo gra mi się nim po prostu wyśmienicie, ale słabe strony on ma. Przede wszystkim liga, no to trzeba powiedzieć, no bo portugalska liga nie jest dość popularna, tam nie ma dobrych kart dość dużo, ale za to można go zgrać Portugalczykami lub ikonami. U mnie jest na dwóch punktach zgrania, ale nawet jak wyjmę tutaj menedżera, to on i tak ma dwa punkty zgrania, także tutaj mm, ciężko mi było, bym musiał wrzucić chyba jakiegoś jeszcze Portugalczyka z tej ligi. Mniejsza z tym. To jest y, minus, jak ktoś nie ma właśnie jak go zgrać, no to raczej jako po prostu zmiennik, y, bo do składu, no mówię, ciężko go wrzucić jakkolwiek. Kolejny minus moim zdaniem ogromny i ubolewam troszkę nad tym, że on nie ma pozycji S P O. On na tym centralnym S P O to było no po prostu bajka nim grać. Ma tylko pozycję napastnika i lewe skrzydło, nawet nie ma prawego skrzydła. Troszkę mnie to boli, bo uważam, że jakby odjęli właśnie lewą pomoc na przykład, znaczy wiem, że on tam grał, ale dali no po prostu S P O pozycję, no to, no to po prostu bajeczka nim grać właśnie na tej pozycji i bym go właśnie raczej tam używał niż na napadzie. Aczkolwiek jak widzicie, grając na napadzie wykręca niesamowite liczby, ale o tym zaraz powiem troszkę więcej. Jeśli chodzi o Playstyle Plus, no tutaj ten Trickster jest spoko, aczkolwiek ja go rzadko używam, no w zasadzie praktycznie w ogóle. Jakbym miał, nie wiem, cokolwiek, Power Shot Plus albo jakiś inny tutaj No na przykład to, szybkość plus, to myślę, że by było na jego korzyść tylko i wyłącznie. To jest taki minus, do którego można się doczepić, ale też no niekoniecznie, niemniej chciałbym o tym wspomnieć. No i właśnie przez to, że on nie ma pozycji S P O, no to ja gram nim na napadzie i to też jest minus, że on nie ma roli plus plus na napadzie i ma jedyny tylko plusik przy fałszywej dziewiątce. Ja osobiście po prostu nie lubię grać w tej roli, ale właśnie chodzi o to, że Nani w roli fałszywej dziewiątki spisuje się znakomicie, że właśnie wrzuciłem go przez to do składu, mimo że nie lubię tej roli, to gram nim właśnie na fałszywej dziewiątce. Przechodząc stricte do statystyk, czy tutaj dostrzegam jakieś wady? Na pierwszy rzut oka zdecydowanie tak, no bo osiemdziesiąt trzy wykończenia na tym etapie, grając nim na napastniku tak jak ja to robię, to wydawałoby się, że no jest to ogromny minus, ale mówiąc szczerze, <laughs> nie jest to żaden problem, ponieważ przez to, że on ma tyle tutaj playstyli tych zwykłych, jeśli chodzi o strzelanie, bo i specjalista od podcinek, i strzelec finezyjny, i zagranie z fałsza, przy pięciu gwiazdkach słabszej nogi pięciu sztuczek, to wykończenie absolutnie nie jest odczuwalne. Te wszystkie niesamowite statystyki połączone w jedno sprawiają, że Nani nie ma absolutnie żadnego problemu z dochodzeniem do dogodnych sytuacji, nawet z bliższych odległości, więc to wykończenie absolutnie nie jest odczuwalne, bo Nani kończy dosłownie wszystko. Fineska, nawet zza pola karnego, strzał z fałsza, podcinka, wszystko dosłownie wpada. Nawet od czasu do czasu próbowałem power shoty i też udawało mi się strzelać. Uważam, że karta, jeśli chodzi o strzelanie, jest bardzo, bardzo dobra i to wykończenie absolutnie tutaj nie przeszkadza. Jeśli chodzi o to tempo, no to tutaj też nie było żadnego problemu, żeby przeganiał często właśnie połączenie tego trickstera z pięcioma gwiazdkami sztuczek i słabszej nogi sprawia, że można było też w inny sposób wymijać obrońców jakimś właśnie zwodem prostym nawet i dzięki temu to tempo nie było aż tak potrzebne, no ale to jest odpowiednie tempo, jeśli chodzi o pozycję napastnika. Wiadomo, nie jest wybitne jak u Mbappe, ale też nie jest tragiczne. Co do podań nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, ale to też nie jest tak, że, że posyła piłki na czterdzieści metrów dokładnie. Zresztą w sumie nie wiem, <laughs> bo po prostu nie testowałem. To jest karta, która u mnie gra stricte na napadzie i ma wykańczać, robić po prostu szum w defensywie rywala, ewentualnie wykreować jakąś akcję właśnie dla moich pomocników. No i to, co jest najpiękniejsze w tej karcie. Dribbling. Dribbling po prostu to jest coś, dla czego pokochałem tą kartę i uważam, że lepszą kartą w tej grze aktualnie nie grałem. Mogę to z czystym sumieniem powiedzieć. Grałem wieloma kartami na napadzie. Zresztą wam pokażę w tym momencie, że na ławce posadziłem Shelin lub właśnie Gyökeresa, którzy łącznie kosztują ponad półtorej miliona, jeśli się nie mylę, i posadziłem ich na ławce właśnie kosztem Naniego. Z tego względu właśnie, że on ma niesamowity dribbling i niesamowitą łatwość w dochodzeniu do dogodnych sytuacji i po prostu połączenie też pięciu gwiazdek sztuczek sprawia, że ja mam niesamowitą przyjemność z grania na nim. Natomiast jeśli chodzi o Gyökeresa, no to tego nie, mo- nie mogę powiedzieć. Nie ma pięciu gwiazdek sztuczek Jest drewniakiem i też to wykończenie absurdalnie to brzmi, ale karta z dziewięćdziesiąt jeden wykończenia, jak widzicie na karcie, porównując ją do karty z osiemdziesiąt trzy wykończenia bazowego, no to, to, to nie ma porównania, Nani ma o wiele lepsze, to jest właśnie ten paradoks. Także dribbling absolutny top, gra mi się nim po prostu przecudownie. To, co też mnie pozytywnie zaskoczyło, że główki, mimo że to jest zawodnik nie aż taki wysoki, bo metr siedemdziesiąt siedem i jest dość zwinny, no to jednak te główki ma w porządku. Potrafi wygrać główkę jak trzeba, wiadomo, nie przy rzutach rożnych, bo do rzutów rożnych mam innych zawodników, ale jak czasem tam wrzucę, to też potrafił chyba z dwa gole może głową strzelić. Fizyczność tak samo bez zarzutu. Przede wszystkim ta wytrzymałość sprawia, że gra u mnie zazwyczaj cały mecz, ewentualnie jak muszę gonić wynik, no to wpuszczam Gyökeresa na napad, a na niego przesuwam na S P O i w ten sposób dokończamy spotkanie. O skoczności już się wypowiadałem, że ma w porządku. Siła i agresja też sprawia, że nawet jak nie da rady okiwać obrońcy, no to tam się przepcha czasem i, i dzięki temu po prostu sobie znajdzie dogodną sytuację do strzelenia gola. Tak właśnie wygląda to moje króciutkie, ale myślę, że y, rzetelne i też jakościowe podsumowanie tejże karty. Mówię, grałem wieloma dryblerami, wieloma napastnikami, Musialą grałem, grałem Abili i nikt nie ma tak dobrego dryblingu jak Nani oraz nikt nie ma tak efektywnego wykończenia jak właśnie nasz portugalski zawodnik. Ani Shelin, ani Gyökeres nie dają mi tego, nie dają mi też tej frajdy, co daje sam Nani. Karta naprawdę taniutka, jak za to co prezentuje, no to dwieście tysięcy, no to od razu jak go zobaczyłem, to stwierdziłem, że robię i nie pożałowałem, no bo no, czerpię radość z gry nim, zresztą same statystyki i to co żeście widzieli podczas tego materiału wskazują właśnie na to, jak ta karta jest dobra, ale wiadomo, nie jest idealna, zresztą o tym mówiłem, jakie ma minusy. To by było na tyle w dzisiejszym materiale, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, dajcie komentarz, czy was przekonałem do zrobienia tego S B C, czy jednak nie. Z chęcią wam przypnę serduszko oraz też odpowiem na komentarz. No dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Siemanko, cześć!